Prace sezonowe dla uczniów, studentów, ponieważ nie płaci ani zusu od takiej osoby, ani też podatku dochodowego.
Państwowa Inspekcja Pracy może wam te umowy szybko zamienić na umowę o pracę, nawet kilka lat wstecz, opodatkowując je plus odsetki. Czy w gastronomii naprawdę da się zarabiać, skoro podatki, ZUS i koszty stale pochłaniają większość przychodów? Dlaczego restauracje, kawiarnie, food trucki często mają pełną salę, a mimo to na koniec miesiąca wynik finansowy jest niezadowalający? Dziś porozmawiamy sobie o branży gastronomicznej z perspektywy księgowej i dyrektora finansowego. O rozliczaniu sprzedaży, kosztach, pracownikach oraz tym, jak odpowiednie decyzje podatkowe wpływają na rentowność tego typu biznesu. Witamy na kanale Tax Safe, gdzie biznes spotyka się z księgowością. W dzisiejszym odcinku ze mną jest Magdalena, dyrektor naszych dwóch oddziałów.
Witam.
Dodam tylko, że prowadzisz oddział w Częstochowie i w Katowicach.
Tak.
Oraz Radosław, który prowadzi aż trzy oddziały, dwa w Poznaniu i jeden we Wrześniu.
Witam wszystkich.
Co to dokładnie jest ta branża? Bo to nie są tylko restauracje, hotele, tak? Co jeszcze w skład wchodzi tej branży?
No, szeroko można tutaj mhm. tą dziedzinę określić, bo tak jak powiedziałeś, począwszy od hoteli, poprzez restauracje tylko zajmujące się gastronomią, food trucki, jest to dość, dość szeroka dziedzina.
Mhm.
Wiele też zmiennych tutaj trzeba jasno powiedzieć występuje, które warto prześledzić i dokładnie się im przyjrzeć, zanim zechcemy taki biznes prowadzić.
Tak, no w tej branży mamy dosyć sporo, tak? E, osób, które możemy zatrudnić. To może być barman, to może być też kelner, kelnerka, mm, dostawca i tak dalej, i tak dalej, kucharz.
Dostawca.
Kucharz.
W tej branży może bardzo specyficzne są też na przykład napiwki, tak? Jak je zaksięgować, czy one przychodzą na kartę, czy dostajemy je gotówką. Jak u was w praktyce to wygląda, jak klienci to wasi robią?
Najczęściej są one jednak dobite do paragonu.
Mhm. Mhm.
Mm, czyli jest kwota za posiłek plus napiwek, gdzie jest naliczony na kasę fiskalną.
Tak, ale wiem, że są na przykład rodzaje. Jeśli na przykład całość oddajemy dla e, osoby obsługującej, czyli właściciel sobie nie zostawia, inaczej chyba to się jakoś rozlicza.
Wtedy nie będzie nabity na, na kasę jako tak, tylko później spisuje się, ile faktycznie to tego napiwku było dla danego kelnera.
Mhm.
No i docelowo powinno to być dodane do listy płac.
Opodatkowane. A dochody. <laughs> Okej.
<laughs>
No dzisiaj w dobie obrotu bezgotówkowego to jest częste, że właśnie coraz częstsze doliczanie do rachunku.
Mhm.
Także no w sumie myślę, że można śmiało powiedzieć, że to przyszło z zachodu, bo ja pamiętam już dawno temu, kiedyś miałem przyjemność być we Włoszech, to tam już dużo wcześniej widzieliśmy pozycję na Paragonie właśnie jako z góry.
Opłata za serwis po prostu, tak?
Tak jest, opłata za serwis, dokładnie tak.
Mhm. Dobrze, to co takiego jest w tej branży, takiego specjalistycznego, e, gdzie nasi e, klienci, tak, czy właściciele firm Mogą tutaj liczyć na naszą pomoc.
Koszty nie zawsze są oczywiste, bo często właściciele kupują sobie zakupy do domu na przykład, a wrzucają to w koszty.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj później kalkulacja nawet samego produktu no, będzie zakłamana mimo wszystko. Oprócz tego często właśnie źle się kalkuluje te produkty i tak jak powiedziałeś, ta branża może być trochę nierentowna, bo za małą marżę da się w stosunku do swoich kosztów, które, które się ma.
Mhm.
Bo wiadomo, zatrudnia się pracowników, ZUS, dokładnie, więc tutaj no, trzeba dobrze skalkulować sobie te koszty.
Koszty lokalu czasami, tak? Mhm.
Jest bardzo dużo zmiennych, też trzeba powiedzieć, że no, czasem niektóre produkty spożywcze się mają termin krótkiej przydatności, psują, tak? A więc
Tak więc
Mhm.
też straty to trzeba uwzględnić w planowaniu tego biznesu.
straty są też.
Także jest tu naprawdę bardzo dużo zmiennych, które warto jakby wcześniej zaplanować, przewidzieć, omówić z księgowym przyszłym czy z doradcą podatkowym właściwie.
Mhm. Czy z doradcą podatkowym. Pamiętajmy też o vacie, tak? Jeśli prowadzę restaura- restaurację, tak? I kupuje ktoś ode mnie, załóżmy, moje wyroby, czyli żywność na wynos, mam inny podatek V A T, a inaczej jak zje w lokalu.
Tutaj branża gastronomiczna ma również różne stawki V A T-u, ponieważ yy, napoje są na dwadzieścia trzy procent.
Mhm.
Jeżeli zamawiamy sobie catering, będzie na pięć procent, a na miejscu, jeżeli spożywamy posiłek, będzie osiem procent.
Co powiecie, o, gdy mam prowadzę restaurację na przykład w galerii, galerii handlowej? Tak naprawdę sprzedaję na wynos, ale ten klient może i usiąść i zjeść na miejscu. Jak myślicie, czy to y, da się jakoś tak podzielić procentowo, czy raczej przyjąć jakąś stałą kwotę?
Zawsze przyjmuje się wyższą stawkę, yy, czyli tutaj osiem procent w tym przypadku.
Mhm.
Jeśli są wątpliwości, to zawsze y, trzeba przyjąć to wyższe.
Po to, żeby klient spał spokojnie, lepiej zastosować tą wyższą, wyższą stawkę.
Tak.
Można też tutaj wspomnieć, że usługi gastronomiczne wykonywane bez sprzedaży alkoholu w formie opodatkowania na ryczałcie mogą być opodatkowane niskim, niską stawką, bowiem trzyprocentową.
Mhm.
A więc to też ja się spotkałem z taką sytuacją, że duży lokal gastronomiczny, hotel e, połączony z hotelem, zatrudniał kucharza na umowie B dwa B, gdzie on faktycznie był na ryczałcie trzyprocentowym.
Mhm. No to kolejna optymalizacja podatkowa.
Kolejne B dwa B, gdzie trzeba pamiętać, żeby spełnić warunki do umowy B dwa B.
I kolejne B dwa B. No tu będzie chyba ciężko, bo mamy stałe miejsce zatrudnienia, mamy przełożonego i pewnie jakieś stałe godziny pracy.
Mhm. Przełożonego.
Chyba że pracuje w kilku restauracjach, a więc można tutaj właśnie to też dobrze przeanalizować, bo w myśl nowych przepisów tutaj może być ryzyko właśnie znamion umowy o pracę, tak?
Mhm.
Bo gdzie P I P teraz może to kwestionować.
Mhm.
Ale też ważne jest to, że tak jak powiedziałem, faktycznie ta branża ma bardzo dużo tych czynników zmiennych. I a propos zatrudnienia też myślę, że warto, Magdo, wspomnieć o pracy w czasie nocnym, tak? Co też jest specyfiką tej branży.
Mhm.
Tak, i tutaj też będą doliczenia do, do pensji, jeżeli chodzi o te, o te godziny nocne, no i trzeba tego pilnować.
Tak, odpowiedni oczywiście grafik, tak, przygotować, żebyśmy mieli obłożenie pod tym kątem.
Mówiąc o zatrudnieniu pracowników w branży gastronomicznej, często jest spotykane prace sezonowe dla uczniów, studentów, gdzie jest to dość opłacalne dla, dla przedsiębiorcy, ponieważ nie płaci ani zusu od takiej osoby, ani też podatku dochodowego.
Tak, dodajmy, że te osoby do osiemdziesięciu pięciu tysięcy są też zwolnieni z płacenia podatków.
Tak jest.
Także pamiętajmy, może być to umowa zlecenie, może być umowa to B dwa B. Myślę, że czasami nawet umowa, umowa o dzieło, tak? Jeśli ktoś na przykład układa nam menu e, lub, lub e, jeśli na przykład mamy też firmę szkoleniową, która na przykład szkoli barmanów czy restauratorów, tak? E, z różnych kwestii, e, takie umowy o dzieło też się e, spotyka.
I plan szkolenia, plan menu, że tak powiem, jest umową o dzieło z przeniesieniem praw autorskich, czyli z podwyższonymi kosztami uzyskania przychodu.
Dokładnie. Jest to bardzo opłacalne dla jednej i drugiej strony. Dobrze, cała branża tak naprawdę myślę, że też jest ułożona taką niższą stawką V A T, osiem procent głównie, tak? Czyli usługi hotelowe, e, tak jak powiedzieliśmy, konsumpcja, tak? Natomiast tak naprawdę my jako przedsiębiorcy też nie możemy za bardzo tego V A T-u odliczyć, kiedy idę sobie, nie wiem, z kontrahentem na e, obiad, tak? E, czy nawet jeśli jadę w delegację, biorę sobie hotel, niestety ta kwota V A T-u też nie mogę sobie takiej odliczyć, jest po prostu brutto kosztem.
No niestety tak. <laughs> Chyba że będzie na fakturze usługa, usługa szkoleniowa, no to w niektórych przypadkach, ale to już
Natomiast... Mhm.
Trzeba to rozdzielić, czy jest to właśnie koszt reprezentacji, czy
trzeba to dokładnie, tak.
Mhm.
szkolenia, tak?
Mhm.
A więc to też jakby jest wyraźny podział.
Tak, tutaj ustawodawca jakby dopuszcza, tak? Czyli faktycznie jeśli mamy usługę kompleksową, czyli mamy tam wynajem salki, wynajem trenera, mamy hotel, e, tak? Mamy usługę gastronomiczną w formie na przykład właśnie cateringu. Jest możliwość e, jakby pełnego odliczenia V A T-u, ale to trzeba wszystko fajnie opisać i udowodnić, czyli jakieś
I udowodnić później przed urzędem, tak.
Mieć podstawy zawsze, jakby tutaj warto mieć.
zdjęcia, zaproszenia, tak, czy certyfikaty, które się szkolenia odbyły i tak dalej. No dobrze, to jak jesteśmy jeszcze przy tym V A T-cie, e, jeśli prowadzę restaurację na przykład, e, kupuję produkty chyba na dwadzieścia trzy, tak? A sprzedaję na niższej stawce.
Tak, większość tak. Jeżeli one są przerabiane, no to później wiadomo, że posiłek jest na osiem procent, więc różnica dwadzieścia trzy a osiem często są właśnie zwroty, zwroty V A T-u u takich przedsiębiorców.
Mhm. A powiedzcie mi, jak wasi klienci wybierają J D G, spółki, jak to wygląda?
Mniejsze firmy zawsze są mniej więcej na książce przychodów i rozchodów.
Mhm.
Jeżeli to jest większa firma, To jest na podatku liniowym. Spółki też się zdarzają. I tak samo zdarza się C I T estoński.
Mhm.
No, spółki mogą być tutaj ewidentnie na C I T estońskim. Często też u mnie są, jest połączenie, tak jak powiedziałem, zdarza się, że jest struktura szersza trochę w oparciu i o spółkę, i na przykład jednoosobową działalność gospodarczą.
Mhm.
Ważnym też aspektem tej działalności, wydaje mi się, jest umiejętność planowania, na przykład czy serwować e, usługę z dostawą, jeśli na wynos e, świadczymy usługi gastronomiczne na wynos, to z dostawą, czy stosujemy własny transport, gdzie generuje to dodatkowe koszty związane i z pojazdami, i z zatrudnieniem pracowników, czy na przykład skorzystać gdzieś tam z rozwiązań już proponowanych przez inne firmy, które świadczą typowo takie usługi dostarczania żywności.
Są też aplikacje.
Tak?
Tutaj będzie lokowanie produktu, na przykład <laughs> pyszne kropka p l.
<laughs> Tak, jest typ, dokładnie tak.
Tak, ale Glovo, Uber, tak, które też pozwalają
A więc to też jest bardzo ważny aspekt, który warto przeanalizować i, i przeliczyć dokładnie na cyfrach, powiedzmy wprost.
dostarczyć. Mhm. Słyszałem też o paczkomatach, <laughs> że ma być paczkomat w formie lodówki, gdzie możemy sobie na przykład zakupy zamówić też do domu.
To w, chyba w dużych miastach na razie słyszałem o tym, bo gdzieś tam wywodzę się z tej branży, miałem do czynienia i y, mają być specjalne e, paczkomaty, tak jak powiedziałeś, z chłodziarką tak jakby, czyli takie lodówko-paczkomat.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, jedna firma też jakby w swoich oddziałach e, w dużych miastach ma specjalne lodówki te, takie powiedzmy podobne do e, normalnych, gdzie tam przetrzymuje paczki ściśle oznaczone oznaczeniem produkt spożywczy.
Mhm. A co powiecie na karty lunchowe? One są wydawane do czterystu pięćdziesięciu złotych. Czy wasi klienci je stosują?
Akurat yy, nie miałam takiego przypadku, a natomiast tak słyszałam, że, że jest coś takiego yy, dla pracowników.
Tak. Mhm.
I jest to dobry benefit, benefit można powiedzieć pracowniczy, który dodatkowo jest takim zyskiem, zachętą do, do, do zatrudnienia w danej firmie.
Tak.
Tak, czterysta pięćdziesiąt złotych tak naprawdę jest kosztem w firmie, ale nie powoduje też dochodu dla pracownika. Nie mo- możemy tylko tak naprawdę wydać to na produkty gastro, czyli właśnie pójście, nie wiem, do sklepu, kupienia sobie jedzenia, wyjście do restauracji, tak? Ale najlepiej oczywiście jakby to był catering, czyli ta żywność zamawiana. Wtedy nie mamy tutaj żadnych komplikacji, konsekwencji i faktycznie takie karty lunchowe można pracownikom sobie wydawać. To gdzie jeszcze te usługi gastro możemy spotkać na co dzień?
Myślę, że warto tu powiedzieć, że jedzenie to też przyjemność, a więc to warto, e, chyba wszyscy lubimy dobrze zjeść. A gdzie się spotkamy, pytasz? No wszędzie tak naprawdę. Dzisiaj na stacji benzynowej kupujemy kawę, kupujemy hot doga czy jakąś inną przekąskę, jak również chociażby
W Żabce.
W sklepach spożywczych.
w sklepach spożywczych też już coraz częściej, tak?
Tak, w sklepach spożywczych.
To też jest usługa gastronomiczna.
Mhm.
A więc trzeba powiedzieć, że jest to też jakby działalność dość powszechnie e, stosowana.
Stosowana.
Mhm. Dodajmy tylko tak, że Nasi klienci korzystają też ze specjalnej aplikacji Taxyn, która pozwala właśnie w zarządzaniu, na przykład jeśli ktoś ma kilka restauracji, e, czy może sobie właśnie poukładać koszty, przypisując odpowiednie targetowanie, tak? Bo jeśli prowadzę trzy restauracje, ogólnie mogę mieć dochód, tak? A jeśli faktycznie sobie ponumeruję, odpowiednio otaguję, przypis-, przypisując pracowników, koszty danej restauracji, danego punktu, mogę sprawić, że na przykład, nie wiem, jedna jest mniej dochodowa, a dwie są bardziej dochodowe. E, także to wszystko jakby ma na celu e, pomocy i usprawnieniu w zarządzaniu przedsiębiorców.
I my od tego jesteśmy.
Tak jest.
<laughs>
Szanowni przedsiębiorcy, jeśli działacie w szeroko rozumianej branży gastro, warto się zastanowić, czy macie odpowiednią strukturę podatkową. E, czy zatrudniacie odpowiednio osoby, czy może są to na B dwa B, a zlecenie, a P I P, czyli Państwowa Inspekcja Pracy, może wam te umowy szybko zamienić na umowę o pracę, nawet kilka lat wstecz, e, opodatkowując je plus odsetki. E, to się robi już naprawdę bardzo, bardzo duże kwoty. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcamy do komentarzy, a jeśli odcinek wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, e, a my widzimy się już za tydzień.